Witam w strefie Malucha. Zapraszam Was dziś na recenzję tych oto dwóch książek wydawnictwa Babaryba, Auta oraz Na budowie. Są to książki sztywne, mają sztywne kartki. Zobaczymy najpierw auta. Są to książki bez tekstu, za to z mnóstwem szczegółów. I tak tu w autach oczywiście tematem przewodnim są samochody, mamy ulice, mamy domki, mamy mnóstwo tu zwierzątek. Nawet jakiś plac budowy się znalazł. Martynkuś, nie pisz, dobrze? O, mamy tu ulicę. Są to bardzo fajne książki, pomimo że nie mają za dużo stron. Możemy się bawić z naszym maluchem w ten oto sposób, że bierzemy, dziękuję, bierzemy sobie samochodziki, jakieś figurki, ludziki i na tych tutaj, tu też mamy na przykład drogę, możemy się bawić, że oni uczestniczą w akcji.
Kawa, proszę. Kawa, proszę. Śnieg!
Śnieg.
Hula!
Co tu jest?
Śnieg!
Opowiedz, co tu jest?
Puk, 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 mały króliczek.
Co robi mały króliczek?
Pan czeka na dole, a słoń do kanału lewie wodę.
Słoń leje wodę do kanału, masz rację.
Tak, żeby nam pękniła. Nie, to
Czekajcie, obrócę Wam. O. Tak będziecie lepiej widzieć. O.
jest kopalka.
To jest koparka. A zobacz, co tu jest. Powiedz, co tu jest.
Wiele różnych ciężarówek. A co to jest?
Wiele różnych ciężarówek. No to jest koparka. Ona coś chyba podnosi, co?
Wow!
Jak widzicie, jest tu całe mnóstwo szczegółów. Możemy sobie szukać, opowiadać, bawić się. Dobra, obracamy z powrotem do mnie. Ła.
Ciężarówka, czy to jest śmieciarka?
O, Martynka teraz czyta. Co to jest śmieciarka?
Patrz, śmieciarka.
No, widzę.
Eo, eo, eo.
Straż pożarna.
Lody, lody, lody.
I lody.
O, mała świnka chce lód.
Mała świnka chce lód.
Mówi.
Mhm. A co to jest?
Tramwaj, pociąg. Pojedziemy tym pociągiem?
Pojedziemy, pewnie, że pojedziemy pociągiem.
A ja pokieruję śmiecialą i będzie szybciej.
Szybciej pojedzie.
To 1, 2.
Ale jedzie. No i tak można się też podobnie bawić tymi książeczkami, że są jakby takim przedłużeniem, powiedzmy, torów. Na przykład my tu mamy tor samochodowy, więc Martynka robi tutaj korki, bo Martynka uwielbia robić korki z samochodami, tak?
Pit, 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 pit. Mhm.
No.
Zawierzę.
Zabierzesz śmieci. Polecam Wam bardzo gorąco zajrzeć na stronę wydawnictwa Babaryba, jeżeli nie spotkaliście się jeszcze z tymi książkami. Są tam czasem promocje na zakupy w pakiecie. Zapraszam również na nasz blog, gdzie zobaczycie jeszcze co nieco szczegółów o tych dwóch książkach oraz do subskrybowania naszego kanału oraz lajkowania Facebooka, aby żadnego filmu czasem nie przegapić. Pozdrawiam Was gorąco i do usłyszenia.